Hejka kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę kontynuowała serię z książką Pamiętnik B F F, której jestem współtwórczynią. Możecie znaleźć ją w Empiku oraz innych dobrych sklepach. Przechodzę teraz do wypełniania challenge'u, którym jest o mnie. Tutaj będę odpowiadała na pytania, jest ich całkiem sporo i są one najróżniejsze. Na przykład ulubione słowo jako przerywnik w zdaniu, moje kompleksy, waga, a nawet ulubiony ser. Naprawdę bardzo ciekawe. Więc zaczynam odpowiadać. Pytanie pierwsze. Ulubione słowo jako przerywnik w zdaniu. Ulubionego słowa nie mam, ale bardzo często jako przerywnik w zdaniu używam na przykład po prostu albo i tak dalej. I nie jestem do końca z tego zadowolona, staram się aż tak często tego nie używać, ale no czasami właśnie tak samo to ze mnie wychodzi. Tak więc tutaj zapiszę. Napiszcie w komentarzu, jakich słów wy najczęściej używacie właśnie jako taki przerywnik w zdaniu. I teraz pytanie drugie. Najczęściej wypowiadane słowo. Moje najczęściej wypowiadane słowo ostatnio to yogi. I w sumie teraz Wam pokażę, do kogo to słowo adresuję. Yogi! Yogi! Ojej, tutaj czekałeś przed moim pokoikiem! Ojejciuś! O. Yogi to mój piesek i bardzo często używam jego imienia. Kocham Cię, jak się bawimy albo aportujemy, wiecie. Yogi aport albo yogi i tak dalej. O, jak ja Cię kocham! Wiecie co, on czeka przed moimi drzwiami, jak nagrywałam. Ojejusiu. Chodź, spuszczę Cię tutaj na podłogę, pobiegaj sobie. Dobra, tak więc teraz zapiszę, jakiego słowa używam najczęściej, tylko zgubiłam, o, mam. <laughs> Zgubiłam tą stronę, ale od razu mi się na niej otworzyła książka. I imię Yogiego pisze się jako Y O G I. Bo niektórzy myślą, że yogi tak jak się czyta, ale właśnie nazwaliśmy go tak jak miś z bajki. O, Yogi chce wyjść, dobra, otworzę mu drzwi. Joguś, pewnie idziesz się napić, co? Buziacki, kocham cię. Chodzisz? Nie, dobra, pa. Dobra. Pytanie numer trzy. Przyzwyczajenie, nawyk. Moim nawykiem i takim przyzwyczajeniem jest to, że zawsze jak wstanę i już się troszeczkę ogarnę, to lubię pościelić sobie ładnie łóżko, położyć na nie narzutę, albo nawet bez narzuty, ułożyć poduszeczki, zabaweczki. Oczywiście, <laughs> wiecie, nie mam zbyt dużo zabawek, zabawek na łóżku, ale chodzi mi o takie ozdobne pluszaki, bo jak tego nie zrobię, to źle by mi się patrzało po prostu na takie rozwalone łóżko, czułabym się z tym tak niekomfortowo i No, wiecie jak to jest, zawsze jak się ma porządek w pokoju, to się czuje lepiej. Tak więc ładne ścielenie łóżka. <laughs> Bo w sumie no każdy zawsze jakoś tam pościeli łóżko nawet na szybko, ale ja lubię, jak wszystko jest tam tak pięknie ułożone. Pytanie numer cztery. Ulubiona zabawa w dzieciństwie. Ja jak byłam mała, to kochałam zbierać ślimaki, ale oczywiście potem je wypuszczałam. Była to dla mnie fajna zabawa, no i nie robiłam im krzywdy, uważałam na nich bardzo. Tak więc nic się nie działo. Ulubiona gra planszowa. Lubię bardzo gry planszowe i taką moją ulubioną jest chyba Monopoly, bo można sobie pograć całą rodziną. Monopoly. Smak ulubionych chipsów. Bardzo lubię chipsy fromage i ostatnio polubiłam również paprykowe. Ulubione ciastko. Ja najbardziej lubię ciastka z fragmentami czekolady i to są takie chocolate chip cookies, więc zapiszę. Chocolate chip cookies. Wiecie, cookies, cookie mint, więc kto by nie lubił ciasteczek, jeśli miałby nick cookie mint. <laughs> Największy lęk, największa obawa. Moim takim największym lękiem jest pobieranie krwi. Nienawidzę pobierania krwi. Jest to dla mnie straszne. W ogóle nie lubię igieł, zastrzyków. I nawet jak Jogi musiał mieć pobraną krew, to ja prawie zemdlałam, bo musiałam niestety go lekko z mamą przytrzymać, bo on bardzo nie lubi weterynarza, chociaż w sumie przez całe swoje życie, jak był taki malutki, to był weterynarza chyba więcej razy <laughs> niż przeciętny pies. E, kompleksy. Wiecie co, ja nie mam żadnych kompleksów. Czuję się dobrze z tym, jaka jestem, z tym, jak wyglądam, więc napiszę brak. Największe marzenie. Największe marzenie jest takie, żebym całe życie ja i moja rodzina bylibyśmy szczęśliwi, więc napiszę może, nie wiem, ogólne szczęście. Ogólne szczęście. Moja data urodzin siedemnastego maja. Mój zawód w przyszłości. Bardzo chciałabym swoją przyszłość związać z tym, co teraz robię, czyli social media, YouTube i tak dalej. Tak więc napiszę youtuberka. Wymarzona podróż. Bardzo chciałabym pojechać do U S A, do Ameryki i chciałabym też odwiedzić, odwiedzić Disneyland, tak więc napiszę U S A, Disneyland. Chciałabym mieć na imię, tak jak mam, Oliwia, bardzo lubię moje imię. Sprawa najważniejsza w życiu. Myślę, że moja rodzina. No bo to jest w sumie taka najważniejsza rzecz. Moje drugie imię Tajemnica. <laughs> Znak zodiaku byk.
Ulubiony ser? Kocham mocne sery, tak więc napiszę po prostu mocne. No bo nie mam takiego jednego ulubionego rodzaju. Ulubiony farsz do pierogów, truskawki albo jagody. To są moje ulubione, nie lubię takich pierogów na słono. Chociaż w sumie jeszcze z twarogiem lubię, ale najlepsze są owocowe. O, napisałam truskawki zamiast truskawki. Ehm, obrzydliwe warzywo, nienawidzę cebuli. I w sumie nie przepadam za papryką. Taki w sumie paradoks, bo napisałam, że lubię paprykowe chipsy. Ale papryki jako takiego surowego warzywa nie lubię. Styl pływania. Myślę, że piesek albo żabka, bo nie lubię pływać tak sportowo. Najwyżej w morzu, w jeziorze albo gdzieś na basenie w akwaparku. Tak sobie popływać, żeby popływać dla zabawy. Więc napiszę piesek albo żabka. Ulubiony relaks na wodzie. No najbardziej lubię po prostu sobie wejść do wody, poskakać, potaplać się albo poleżeć na materacu, chociaż zawsze się boję, że spadnę. Więc myślę, że takie chodzenie w wodzie, wiecie o co chodzi. Najgorszy zawód świata? Myślę, że nie ma takiego zawodu, bo każdy coś wnosi. Więc każdy zawód coś wnosi. Najlepszy zawód na świecie? Dla mnie najlepszym zawodem właśnie byłby tym, kim chciałabym być w przyszłości, czyli youtuber. Najwygodniejsze spodnie. O, wiecie? Nie mam moich najwygodniejszych spodni. Nie lubię chodzić zbytnio w takich luźnych dresach. Wolę normalne spodnie, takie standardowe, więc napiszę w sumie wszystkie. Bo lubię i krótkie spodenki, i te z dłuższą nogawką. Nie ma dla mnie to zbytniej różnicy. Kolejne pytanie. Moja średnia z zeszłego roku. W zeszłym roku miałam średnią pięć pięćdziesiąt cztery albo pięć pięćdziesiąt pięć. Napiszę pięć pięćdziesiąt cztery, żebym tam nic nie zawyżyła. Moja dieta. Ja mam dietę cud. Jem co chcę. <laughs> Nie mam żadnych diet ani nic. Kolor ścian w moim pokoju. Biały. No i na y, jednej ścianie tapeta. Biały. Moja waga. Ważę trzydzieści dziewięć kilo. Ulubiona pora roku. Lato i wiosna. Lubię ciepło. Nie lubię zimy, jesień jest taka smętna. I mój numer w dzienniku. W dzienniku mam numer dziewięć i z roku na rok, od paru lat po prostu idę w dół z tym numerem. Na początku miałam siedem, potem osiem i teraz mam dziewięć. Moje przezwisko? Mm, nie mam takiego przezwiska, ale niektórzy w szkole wołają na mnie Cookie Mint. Tak więc napiszę Cookie Mint. Ale mnie to nie rusza ani nic. Czas na ostatnie pytanie, czyli mój idol albo moja idolka. Wiecie co, nie mam ani idola, ani idolki, jestem otwarta na różnych ludzi, więc napiszę po prostu kreskę. Brak.
<laughs> I to są już wszystkie pytania. Jeśli chcecie, to na część z nich możecie odpowiedzieć w komentarzu. Chętnie sobie poczytam. Było ich całkiem sporo na różne tematy, więc może dowiedzieliście się o mnie troszeczkę więcej. Tą książkę, czyli Pamiętnik B F F, możecie dostać w Empiku oraz w innych dobrych księgarniach. I zobaczcie też na moje social media, czyli Instagrama, Snapchata, Facebooka oraz TikToka, a także na Insta mojego pieska, nazywa się My Podłoga Yogi Podłoga Pomeranian. Wszystko macie napisane w opisie. No i koniecznie zobaczcie, bo to jest moim zdaniem najsłodszy piesek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do kolejnych odcinków. Pa, pa!
I know it's gonna be. It's a feeling I just can't deny. Gotta have.